Powiemy sobie o, teraz o dwóch problemach, które czasami są spotykane i mogą być bardzo frustrujące w Photoshopie. Pierwszy z nich jest to zrobienie jakiegokolwiek kształtu z zaokrąglonymi krawędziami. Jak to zrobić najszybciej? Stworzymy sobie nowy dokument, tworzymy sobie nową, albo odblokujemy tą warstwę. Narzędzie, powiedzmy, do zaznaczenia prostokątnego. Tworzymy sobie jakiś tam prostokąt. No i to zaznaczenie nie ma, nie ma tutaj zaokrąglonych krawędzi, nigdzie też nie ma takiej opcji, żeby sobie zaokrąglić te krawędzie, jakby automatycznie wpisując ich, ich kąt. Teoretycznie robimy to tak: zaznacz, zmień, wygładzanie i tutaj wpisujemy sobie dowolny kąt wygładzania, powiedzmy tam trzydzieści pięć stopni, OK. I jak widzimy, nasze krawędzie się zaokrąglają w tym momencie. Możemy sobie wypełnić Alt Backspace i widzimy, że kształt ramka ma teraz zaokrąglone krawędzie. Drugi problem, o którym chciałbym teraz powiedzieć, to problem związany z tworzeniem linii przerywanej w Photoshopie, ponieważ gdy wybierze się pędzel czy jakieś inne narzędzie, no nie ma tutaj automatycznie żadnej linii przerywanej. Jak sobie najszybciej poradzić z linią przerywaną? Wchodzimy do ustawień pędzla, tutaj klikamy na to kółeczko ze strzałką i mamy coś takiego jak pędzle kwadratowe. Klikamy sobie na pędzle kwadratowe, on się zapyta, czy zastąpić. OK. I mamy teraz zaznaczone, to powiększę, pędzlami kwadratowymi. Wybieramy jakiś mały pędzel, powiedzmy, tak żeby było teraz widać, powiedzmy pięć, pięć pikseli i musimy sobie zmienić pewne ustawienia tego pędzla. Kiedy mamy ustawiony ten pędzel kwadratowy, to może wyciągnę teraz, powiększę. Kiedy mamy ustawiony ten pędzel kwadratowy, wchodzimy sobie na kształt pędzla i tutaj jest coś takiego jak odstępy. Zauważmy, że jak będziemy sobie zwiększać tą wartość, no to będzie nam się automatycznie rozsuwały, będą nam się automatycznie rozsuwały te kwadraciki. No i to w sumie już wszystko, co chcieliśmy zrobić. Zaznaczamy sobie. Możemy sobie przesunąć.
E, oczywiście dajemy, y, no tu akurat twardość tak jest na sto, krycie na sto. No i teraz dwa sposoby. Ja jeszcze sobie włączę miarki. Albo użyjemy narzędzia pióra, o którym już mówiliśmy, y, z włączoną opcją dla krzywych. Utworzymy sobie z shiftem, prawda, jakiś prostokąt, bo mogę sobie zjechać miarką, żeby wiedzieć, w którym miejscu miałem. Z shiftem tworzę pionowy kształt. Prostokątny pod kątem prostym, mam linie proste. E, no i teraz daję prawy, obrysuj ścieżkę, pędzel bez symulacji nacisku. OK. A tam miałem bardzo małą czcionkę wybraną, prawda? To usunę ścieżkę. Utworzę teraz warstwę, żeby demonstrować. No i jak widzimy, mamy już stworzoną linię przerywaną. Oczywiście możemy też używać samego pędzla, malując kolor czarny z shiftem malujemy liniami przerywanymi. No i od wielkości pędzla i od, od zakresu odstępów taką będziemy mieli linię przerywaną w Photoshopie.